Witajcie serdecznie. Dzisiaj prezentujemy Audi A cztery z dwa tysiące siódmego roku, wyposażone w silnik diesla o mocy stu siedemdziesięciu koni. Jest to jednostka wysokoprężna, dwa litry. E, auto bardzo bogato wyposażone, e, między innymi, e, tapicerka skórzana w dwóch kolorach, e, bardzo ładne alufelgi. Jest to wersja wyposażenia S-Line, posiada czarny sufit, dużą kolorową nawigację, ksenonowe reflektory, no i oczywiście wiele innych rzeczy, które będą opisane w treści tego ogłoszenia. Na samochód standardowo udzielamy gwarancji na silnik oraz skrzynię biegów. Serdecznie zapraszamy na jazdę próbną tym samochodem oraz na oględziny. Pamiętajcie, że skupujemy samochody na terenie całej Polski, więc jeżeli macie jakikolwiek samochód na sprzedaż, chcecie zostawić auto w rozliczeniu droższe lub tańsze, zapraszamy serdecznie do kontaktu. Tymczasem pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.